Siemano, jest, jestem Creeper siedemset sześćdziesiąt jeden i jest dzisiaj ze mną? Stój. Jak masz na imię? Ej, odezwij się. Dobra, yy, P, ten kolega nie umie naj, najwyraźniej mówić. Albo się zaciął. Co jest także możliwe. Teraz tak. Yy, jesteśmy... Mhm, okej. Nie. Słyszę jedynie jego szum z komputera. Tak, ja jestem opem, on jest opem. No, tak, tak zrobiliśmy. Tam jest dalej. Tak, yy, ja wam powiem, na jakiej jesteśmy mapie. Jesteśmy na mapie... Yy, czekaj, no to poczekam. <laughs> Dobra, nie. Jesteśmy na mapie, tak jak tu możecie poznać, Black and Red. Yy, tu są zasady. O!
Hejo.
Słychać szum. No, słychać go. Dobra, już się przywitałem. Ciebie oczywiście nie było słychać. Przywitaj się.
Cześć, jestem Multi, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Tak. Yy, tutaj są zasady, ja może przeczytam, albo nie. Czytajcie sami. Nie, nie, żadnych bloków. No dobra.
Ej, dobrze mnie słyszysz?
Czytajcie. Yy, wiesz co, troszeczkę słabo cię słychać, ale okej. Jest.
No bo coś mi się zepsuło ze Skype'em, że jak mam na tym mikrofonie, muszę mieć na kamerce. Kiepsko.
Okej. Następne. Graj na Peaceful, chyba taki mamy nawet. Ups, <laughs> wcześniej używałem, ale to było przed nagraniem, jeszcze nawet w to nie graliśmy. Dla dwóch osób ile nas jest? Nie wiem. Dwa plus ja to jeden. No to okej, to jest nas trzech. Baw się dobrze. Uuu. Dobra, tutaj bym dał taką fajną mordę, ale tego nie dam. Yy, hmm. Duży labirynt. Ale to jeżeli ten labirynt będzie duży, to nam troszeczkę zajmie nagrywanie, ok, wiesz? Tutaj sobie stanę.
Yy,
Dobra, to... Dobra, nie idę w tą stronę, co trzeba. Uuu, lagi! Lagi, lagi. Wiecie co? Laguje mi teraz. Więc ja wezmę sobie tutaj opcję ustawienia graficzne, tak. Yy, na, no, będę mieć nowego kompa, czyli już mam. Stoi tam pod biurkiem, biurko jest za mną, nie będę teraz pokazywać.
ja sobie dam co? Znaczy krótka.
A, ty, ty jesteś jaki ty jesteś? Ty jesteś black, ty jesteś black, tak? Tak? Ja jestem red. Okej. Yy, niszczymy glinę, pamiętaj.
Aha, a ty...
<laughs> Dobra, trollface, ej! Ja byłem na kreatywie. Ja byłem na kreatywie.
A gdzie jest? Ja tu nie ma gliny. Kaktus?
Ej, no dobra, ale ja jestem na kreatywie.
Wyłącz go.
Yy, co ja robię?
I gdzie tu?
Ej, w ogóle co się dzieje? Ej, nie.
Ej, glina jest taka szara?
Ctrl Shift. Ukośnik. Tak.
To, to może, może to jest wełna, a nie glina.
Game mode. Nie. Game mode zero. Enter. Ej, ale tego trofy... <laughs> Ej. Yy, kumasz co zrobiłem?
Nie.
No właśnie. <laughs> Z...
Ale tu nie ma gliny.
Ale teraz wiecie co?
Tu nie ma gliny.
Teraz... Yy... Nie wiadomo co było w tej skrzynce. Tak? Nie wiadomo co w niej było. Facepalm. Yy, chyba, żebym zrobił tak, że teraz wejdę na singla i sobie po prostu gibniemy te rzeczy.
To szybko, ja poczekam tutaj i ja poszukam gliny, bo
Dobra, to jak myślisz, robić cięcie czy go nie robić?
ja robię cięcie. Trzy, dwa, jeden, zero.
Dobra, ja też robię cięcie, panie.
Dobra, to ja też.
Dobra. Jesteśmy, więc tak. Aha, muszę się zalogować. Dobra. <laughs> yy,
Wyłącz, wyłącz monitor, to działa.
nie, wezmę.
Sięgam.
Dobra, jestem.
Jest, tam jest dźwignia, pociągnij.
Yy, dobra, ej, co miałeś w tej... To miałeś dźwignię, tak? To jest dźwignia?
Tak, pociągnij ją. Ja, ja nie ciągłem. Pociągnij.
O, tam pewnie była dźwignia dla mnie.
Ale to pociągnij. Czyli nic się nie otwiera. O! Co to miało być? Tam się coś otwarło, patrz tam. Tam.
No, dobra. Ale co tu mam wciepnąć? A bo tam coś pewnie było, okej. Wiesz co? Mam wełnę. <laughs> Tyle mi zostało, dobra, wciepnę ją. Papa wełno. Dobra, wełna poszła.
Nie, nie wiadomo co było. O, dzięki.
<laughs> A ja to co, ej? Ty cheaterze!
A ja tu mam, ja tu mam wełnę.
Cheaty, on ma cheaty, to patrzcie co on zrobił. Zamknął mi drzwi.
Otworzyłem ci?
O, tak, dzięki. Hm, oby tu nie było parkura, ponieważ ja mam niezłe lagi. O, no to mówię.
Też mam lagi.
Hmm.
Mam mało F P S-ów.
Zlagowany serwer.
Wiem.
Normalnie w parkurze to mogę sobie grać, ale... O, nie spaliło mi się, ale to by się spaliło. Kurczak! Ja mu się spaliło, ponieważ przed nagraniem sprawdzałem stan mapy i... No właśnie, nie włączył się sprint. Nie, i się paliło.
Jeżeli, jeżeli, jeżeli coś...
Dlatego zgasiłem pożar, strażak sam y, zrobił wszystko co mógł, ale no niestety. Teraz coś tu nie skoczyło.
Poczekaj chwilę. Mogę coś powiedzieć?
No.
Jeżeli coś, to link do tego, co nagrywamy z dwóch perspektyw. Jak coś, to macie link do Krzysia, znaczy no, do, no, do Krzysia w opisie.
No, możecie do mnie, no, możesz mówić do mnie Krzyś, bo każdy wie, że mam tak na imię.
Żeby nie było.
Ulak!
Czemu tutaj jest rozwalona mapa i wełna i
Wiesz co, po, powiem ci, bo jak weszłem na serwer, tam się paliło, bo tam widzisz, że jest lawa, a to jest wełna, nie? No, no to gadałem. Tam jest lawa i wełna i to się paliło. U mnie się nie paliło, ale za chwilę na pewno się podpali. Ja to spaliłem, ale samemu, samego mnie też podpaliło, także...
I wyłącz deszcz, bo laguje przez deszcz.
To jakoś, ale nie wiem, czy ta komenda będzie działać. Jak to było...
On mi laguje.
Water
Kurczę, jak to się pisało? Czekaj.
Water clear. Clear. Laguje strasznie. Albo tyle.
A.
Wiem co.
I to chyba było jeszcze tak.
Tak.
Kurczę, jaka to była komenda? Jej! A, <laughs> haha.
O kurczę. Ale błąd. A mogę zrobić tak, patrz, to będzie działało.
Żeby nie było tak jak na ostatnim filmiku, że ja sobie trzymię teraz ten mikrofon, yy, tak, i się okaże, że go, miałem, że go zatrzymam w buzi, bo lubię sobie mikrofon trzymać w buzi. Tak, ludzie, tutaj widzicie, jak się męczymy, ponieważ, no, lagi, tak samo teraz.
Zrobiłem.
Poczekajcie, zobaczę coś w ustawieniach. Ustawienia...
Ej, chodź, cheatujemy, bo są lagi, nie da się tak robić.
Wiesz co?
No, trzeba.
Zobaczę, czy działa taka komenda. Ponieważ byłem na tym bloku, tak? Na nim byłem. To weźmiemy T ukośnik
Jump.
Jun to enter. O, działa! Weź na klocek, na którym byłeś, napisz, yy, ja ci powiem, tylko bez kropki, okej?
Znam. Jump to.
No, no dobra. Hmm. Dobra, lagi. No co to było? Ej, nie! Dobra, nie, będziemy cheatować, bo nie ma innego sensu, bo chcemy to zrobić jak najszybciej filmik, bo coś będzie, będzie mi się przynajmniej renderowało, mam słaby procesor w tym komputerze. Będzie mi się coś renderowało długo.
No kurde, głupi kurczak. Ja sobie tutaj...
Czy tabliczki się stakują? Ej! Tabliczki się stakują?
No.
Tak. Tak, tabliczki się stakują.
O, jakie lagi. Jakie lagi.
Doktorek, doktorek Krzysiek wszystko wie, nie? <laughs> Twórca mapy to.
Ja żem zrobił.
Ups, yy, cięcie. <laughs> Nie, no dobra, nie, nie będę taki.
A co się stało?
Na pewno Nesty sobie nie napisał gościu, więc tak. O! Pyk. I czy mi się otworzyło ci się coś?
Nie.
Eee...
Jump to.
Hmm. A, bo ty jeszcze nie przyszłeś, spoko, nie?
Wiem. Bo mam lagi. No kurde, jakie lagi.
Ja też mam lagi właśnie, nie wiem czemu. Na singlu grałem sobie, na, na singlu mam taką dość dużą mapę i mi nie lagowało.
Jaki
Zobaczymy, czy tak zadziała, czy jednak gościu pomyślał.
Dobra, czekaj chwilę. Yy, coś tu otwarłem, tylko że to jest przepaść. Kliknij jeszcze raz.
Puk, puk. Na co?
No kliknij na ten, na ten przycisk.
A, okej, czekaj. Jest przepaść, tak?
Yy, no właśnie dalej mam tu przepaść do cholerka.
Dalej?
Czekaj chwilę, już nie mam.
O, to jednak dobrze wyszło na początku. Widzicie, ludzie? Hej, udało mi się, jej!
Znajdź właściwą kombinację.
Wiesz co, to może ja się odsunę. <laughs>
Coś takiego? Działa?
Tak działa, nie ruszaj nic.
Nie sam widzisz, jestem dobra w kombinacji.
<laughs> Ja się już odsuwałem z powrotem na parkura. Kurde, jakie lagi, ej.
Ty masz boba.
Nie no, muszę, muszę sobie dokupić monitor do kompa i będzie... E, co to było? <laughs> Spoko, ludzie, jakby tutaj ktoś nie wiedział, co jest okienko na świat, można sobie patrzeć, tak.
Przeżyłem.
Podziwiać widoki.
Mhm. O kurde.
Ła! Spadamy.
Może...
Ej, ziomek, widzę cię, ej, ziomek, popatrz tu.
O kurde, niestety cię widzę. Dobra, i klikłem, klik i nic się nie działa.
Ej, wiesz co, ej, ty jesteś bardzo mądry, niestety mnie widzisz.
O, koniec o. No nie.
No, wiesz co? Masz, <laughs> masz kartę lawowo-pływacką? O, zobacz, mam dźwignię, ej, skąd to? A to jest dispenser.
Ej.
He.
Ej, ma jest problem.
Jaki? Postaw dźwignię, dobra.
Hmm, powiadomienie, że mój program nagrywa tylko dziesięć minut.
Dźwignię. Okej. <laughs> Ile już mamy nagrania?
Dobra.
dziesięć sześć. <laughs> To co?
Dobra, to... Ej, ja ginę ciągle, klik, tepnij mnie. trzy, dwa, jeden, już. Spadam. Ginę.
A gdzie ty się pojawiasz?
Dobra, już jestem z powrotem. No tam, gdzie przedtem się pojawiłem i spadam, kurde, nie, nie, gdzieś daleko za mapą.
Tepnąć cię?
No tepnij mnie, pewnie.
Tylko czekaj, to ja sobie zrobię tak, bo wiem, jak to ma być. Tędy sobie przejdę.
No. Hmm.
I ponieważ ty jesteś za ścianą, to zrobię tak, że o, zniszczę ścianę. Oj, lagi. Tak będzie to widać moje lagi.
No zginąłem, to będzie odcinek się.
Dobra.
Zrobię cięcie i widzisz to
Już się kiedyś, już się kiedyś tepałem. Czekaj, teraz cię...
Tepnij.
Wiesz co? Tu będzie problem. <laughs>
Nie, to może ja się tepnę, co?
Kośnik T P. Czekaj.
A może game moda włączę i tam przylecę, kurde. Tepnij mnie.
Ej, ale ja teraz zepsułem, bo pokazałem ten, mój login do, mój login. Ej, dobra, nie, to się po prostu da się cenzurę.
To zatrzymaj nagrywanie, to się...
Da się cenzurę wtedy, nie? Po prostu ten. Dobra. T P, jak ty się nazywasz tam? Kawa, dobra.
Dobra, to nie tepaj.
Kawaj osiem dziewięć. Pyk.
Patrz kiedy, bo ja ginę ciągle.
Teleportacja.
No jeszcze raz. Czekaj, trzy, cztery, już.
Jesteś?
Nie, dalej ginę.
Bo ja cię dalej nie widzę.
No to tepaj mnie. Mnie nie tepnął. Czekaj, ja ci powiem już, czekaj, jeszcze nie. Trzy, cztery, już.
No ale już się tepnąłem, no.
Nie tep... O, teraz mi tepłeś. Dobra.
Jesteś?
Dobra, witam was po krótkiej przerwie, jestem.
Przejdź sobie tędy, tędy, bo tu ci zrobiłem dziurę w ścianie.
O, dzięki.
Dobra, dobra, tędy. Y, to jest ta głupia lawa, nie wiem, co tutaj mam robić w tym pomieszczeniu.
Hm.
Kurna. No nie. Taki żal. To lagi.
Ja nie wiem, o co chodzi tutaj u mnie za to, wiesz?
Tepnij mnie jeszcze raz, tepnij mnie jeszcze raz, please. Jeszcze, czekaj, jeszcze raz, o teraz, no, jeszcze teraz.
Tepam.
Sie... Czekaj.
Powiedz, kiedy to nacisnę Enter.
Czekaj. O, no już dobra, nie trzeba. No, no, nie trzeba.
Nie trzeba?
Jestem, tylko kurde, gdzieś ty mnie tepnął.
<laughs> Do mnie, ej, chodź za mną, to cię wyprowadzę. Tu masz nawet drogę. Tędy idź cały czas prosto, to wyjdziesz.
A, spoko.
Tam będzie ta dziura w ścianie.
A tyś tam przeszedł? To, o kurde, przeszedł.
Nie, tutaj tego nie idzie za bardzo przejść w tym momencie.
Ej, nie, patrz, ja nie umiem przyjść sobie do mnie, chyba sobie nie, nie idzie przejść z tego parkura. Nie wiem, na o, o co z tym chodzi.
A bo ty masz parkour! A to czekaj, ja do ciebie przejdę. Mistrz parkura, <laughs> hehehe.
Teraz.
I te sprawy, nie? <laughs> Kurde, coś mnie katar łapie.
Tak.
A to pewnie przez ten dzisiejszy rower.
O kurde. E, chyba tak.
No, chyba tak.
E, chyba tak. Jump to. O już, kurna, chyba żebym, chyba żebym się za mocno, żebym się za mocno jumpnął.
O, gdzie ja polazłem? Ej, no dobra, gdzie jestem?
Dobra, ja już przeszłem parkura, idziemy dalej.
Przeszłeś? A ja do ciebie właśnie przylazłem na tego parkura. <laughs> Ty trollu jeden!
Idziemy już. U, ja, ja mam kolejnego fajnego różowego parkura.
Ale ja nie umiem przejść! Ej, ratuj mnie, ty.
Czekaj.
Zaś wreszcie do mikrofonu, coś później będzie. Eee, co ty robisz?
Ej. Przechodzę parkura. Tam spadłem, mimo. Dziękuję.
Jak którędy ja mam przejść niby? Ej? Takie pytanko.
O, C. Już co, mam fajnego plana.
Hm, to jest moja wełna, ja nie zbieram. A tu się otworzyło, spoko, ej, idę. Idę do ciebie, to ja. Ej, wiesz co, połączymy się.
Raz. Raz.
Podziękował.
Nie ma za co, ale patrz, ja nie umiem tego głupiego klocka otworzyć. Kliknij mi tam.
Ej, czekaj, ja, ja tu przejdę.
Kliknij mi tam przycisk. Widzisz mego skina?
No.
No, kliknij mi.
A ten.
Na tą płytkę głupią. Oto skill Krzysia.
<laughs> Tak, dzięki, że mi pochwalił. Nie no, mam po prostu zepsutą klawiaturę i tego, nie? I lagi, no to... No, no like za to.
Może jump to?
Haol!
O, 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 tak, ej, lol. O tak.
<laughs> Like za cheaterów, nie? Ej, uhu! Podziękował.
Nie ma za co. O, o, o kurczę. Hehehe. Uwaga, dispenser.
Ser?
Checkpoint. Masz checkpointa.
Chłopca. Ej, ty pisałem też.
Ej, dobra, nie, ja idę do siebie właśnie.
No i do siebie chciałem to powiedzieć, żebyś się do siebie.
Pierunie, ale lagi mam. Ja nie chcę lagów, ej, kto, niech mi ktoś się wyłączy. Ej, takie pytanko, ej, ludzie, jak tu wejść?
Ja wiem, jak się wyłącza lagi.
Jak?
Odkliknij sobie max F P S. Jest git.
Tak?
Mhm.
Opcje, ustawienia graficzne, nie wiem gdzie to było, ale ci nie ma tematu.
Kiedy, będzie, kiedy będziemy kończyć nagranie?
Wtedy, kiedy sobie będziesz chciał, nie?
A, spoko. O kurczę, o kurczę, ja tu mam, ja tu mam...
Dają mi <laughs> gotowe. Perform... Co to nie będzie?
Ej, ej, o, ja tu mam jakiś ten, jakiś labirynt i ty będziesz to przechodził. Jak jakiś murzyn.
Ej, nie! <laughs> Czekaj. Max F P S. Gdzie to jest Max F P S? Ja mam Optifine i tu nie masz takie łatwe.
Max F P S to masz ustawienia graficzne i masz potem animację wchodzenia w... Czekaj, gdzie to jest?
<laughs> Sam nie wie. Quality. A to już byłem.
Co? Wydajność oszczędzenia energia. Wiem, już wchodzisz w ustawienia graficzne, jak masz odległość, nie?
Mm, odległość, no.
No i tam masz pod odległość, masz max F P S, zwro... Co? Zrównoważona, oszczędność energii, max F P S, ja mam max F P S, mi to nie klatkuje.
Spoko, ci się <laughs> Optifina. Dam sobie Max F P S na trzydzieści.
I
No i tak mi więcej nie pójdzie na tym komputerze.
przechodź, przechodź tego parkurka.
Ej, dobra, troszeczkę, ej, troszeczkę lepiej, okej. Yy, witam. <laughs> Ej, no ale to co to ma być, ej? Jak to ma działać?
Ej,
Wy tego ludzie nie widzicie, nie?
pomóż mi, bo ja mam jakąś...
Granat dymny.
Ja użyłem takiej brzydkiej komendy i mam yy, lever i ja wiem, ja muszę tobie to dać.
Mm, like. Czekaj, bo tu ścianę niszczyłem.
Proszę cię.
Dziękuję. <laughs> Coś ty zrobił?
Idź na dół, masz, masz myszkę. Ej, łap, to tam jest. Wracaj się, tam jest. Tam masz, patrz, tu dźwignię masz. Musisz ją postawić na tym klocku emeraldowym.
Emeraldowy, mam tam postawić, tak? A jak ja mam tam zejść? Pytanko dla ciebie.
Pokazać, pokazać ci jak?
Wiem.
Skakuj.
Ej.
Skakuj. Otwieraj.
Ej, no mi się teraz nie będzie regenerowało żyćko.
O, otworzyłeś mi drzwi. O, od ciemnego. O, siemka.
No
Cześć, co tam? Yy, wrzuć tu.
nie, bawię się w tonięcie. A ty? A to tędy mam nie płynąć? <laughs> No spoko. Ty też widzę, <laughs> spoko. Ej, ej, like. Ej, like za ten śmiech tak w ogóle, nie?
Oj.
<laughs>
Like a boss. Wiesz co, my...
W ogóle mam jakiś zachrypnięty głos. Będę chorowa, hehe, będę chory.
Mamy...
Ale się cieszę.
My chyba to mamy... My chyba to mamy skakać.
No chyba tu nie mamy skakać, wiesz. Taki, taki ten, taki troll face, nie? No właśnie. Nie wiesz co chodzi?
No.
Musisz wyczuć ten moment. No nie, <laughs> ja wyczułem właśnie, wiesz, wyczułem moment spadania. Spada się wtedy, kiedy lecisz w dół.
Patrz na mnie.
Wiem, też tam... Nie, aż tam nie byłem. Tak, włączył sobie game moda i... Patrz na mnie, e, okej.
O, w pytę.
Co, wykryłem cię?
Nie. Absolutnie. Tylko że mi się... Muszę coś zaraz chyba za... A to i tu miał być peaceful, czy co?
Nie wiem, który to miał być, a w ogóle czemu to jakiś blok wełny spada.
Bo jeżeli to miał być peaceful, to łapka dla ciebie, bo mi właśnie głód spada.
<laughs> Chłopie, ja już mam połowę głodu. Ale to nie, po prostu nie. No pierunie, byłem na ostatnim prawie. No, na przedostatnim byłem.
Ej.
Mi też y, głód spada. Zaraz giwnę sobie coś do jedzenia i tobie też.
Okej, bo to jest trochę głupie.
Tylko jakie, jakie było I P na jedzenie?
Ukośnik game mod, albo weź to, no z game moda weź. Uwaga, znam ten, ten, o.
A to zaraz, tak to przejdziemy.
Cicho, cicho, cicho. Cicho, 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 cicho.
Dobra. Trudno, nie, to nie.
Cicho, jest, to przeszłem, to przeszłem.
Ej, dobra, dobra, ja się zatrzymię i ten, jeśli to zrobię, okej? To jedzonko.
Ej. Ej, drzwi się nie chcą otworzyć. Ej, mam fajnego pomysła, uwaga.
Tak, brawo, brawo.
Jeżeli chcecie z nami nagrać odcinek, to teraz zgadnijcie, co ja piję. Uwaga, start.
<laughs> Ja, ja wiem.
Cicho.
Pijesz kapustę kiszoną w słoiku, co nie?
Zgadnijcie, co to jest.
Kapusta kiszona w słoiku, ludzie, ja wam mówię. On tylko tak szybko.
Cicho, zgadnij. Dobra. Ej, ej, ej.
Zgadłem? Jej! Co ja robię?
Ej, kolego. Tu trzeba otworzyć drzwi. Musisz tam iść na dół i tą wełnę wrzucić.
Mam schab. Rzucę w ciebie schabem.
Witaj.
Pamiętaj.
Przyjmę na klatę.
Nie jest z ziemi. Z ziemi się nie je, bo to tak nieładnie.
Eee, coś takiego może być?
Co się zrobił? Aha, dobra, myślałem, że ty... Dobra. Chodź. Aha. Ej, jak to się otwiera?
Właśnie nie wiem, tam chyba trzeba na dół tą wełnę dać.
Bóg!
Czasem. Sorry.
Ej!
Nie bij.
Ej, wiem jak to zrobić.
Się boję. Eee, geniusz, zniszczyłeś cały mechanizm?
<laughs> Oj tam, oj tam. Dobra, czekaj.
O, żarełko. Ale po co mi tyle żarełka?
Cicho, ja też mam tyle. On nie ma to jak sap.
Nie ma to jak bliski.
Dobra.
Dobra.
Pamiętajcie, kto pierwszy, ten lepszy. A my tak nie będziemy się bawić, bo mamy lagi, nie?
Nie, ja nie mam.
A ja mam. O, zobacz.
Co ja mam?
Co my tu mamy?
Tak, zrób ci...
Patyki.
Aha, spoko, mam zrobić drabinki i używać.
Jestem debil. Jestem debil. Tak, jestem debil.
No nie, i tak, tak, i pewien użytkownik jest trochę dziwny według mnie. No nie, przyszło mi głupie powiadomienie.
The James Bond?
E, wiesz co?
I, i, i.
Za chwilkę będziemy kończyć, chłopcze.
Dobrze. Gdzie, gdzie zgubiłeś dziadka?
Teraz, teraz tam.
Na Allegro! <laughs> Dobra, ej. Się, my się tak tu, my się tak tu wygłupiamy, a nam czas leci. A na moim komputerze to się będzie renderować i renderować.
O, sorry. <laughs>
Coś ty kapucho zrobił.
Ja ta komenda. No zaraz tam doskoczę.
Gdzie to było te jump to?
Dziękuję.
<laughs> Jaki debil, ej! Obczaj to, co ja robię, ej, jestem, jestem na samym dachu.
<laughs> Jaki ty.
Jaki typek.
O, hej, wiesz co? Najgorsze, bo trzeba będzie gasić. Jeszcze dziesięć minut i gaszę. Bez, nagrywamy to o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt sześć. Szybko, szybko. Co to jest? Dla wygranego. A.
Ej, nie, bo mi się ten, ty mi tepłeś, ty, ty. Podzielisz się nagrodą.
Nie ma problemu.
Ej, czekaj, na ile to jest? A to ten typek to trochę strollował ten, co zrobił tą mapę, wiesz? Bo tu nie muszę przechodzić parkura. No jeszcze jedna drabinka gratis. A to to, że ja to, to, to.
Gdzie ty jesteś? Masz coś, coś ci dam. No powiedz mi, gdzie ty jesteś.
Dobra, czekaj. Przechodzę parkura, wiesz, że się bardzo ciężko na nim męczę. Naprawdę. Się na nim tak męczę, o. O, wiesz co? Przeszłem, przeskoczyłem. <laughs> Uj. O, powiedziałem uj, a nawet nie skoczyłem. Debil. Like. Co ty z hubem we mnie ciepiesz? O nie, to nie jest hub. Ty debilu!
Doszłem do wniosku, że radziłbym wiać. O. I teraz to będzie. E, czy tu T N T nie wybucha?
No zobacz, kapnął się.
O kurczę, tu
Ej, dobra, ten śmiech jest świetny.
moja wygrana leci. Uuu, ile diaksów mam. Czemu to T N T nie działa?
Bo wyłączyłem.
No typie, ale to coś takie miało być takie ładne. Jaki żal, to jest takie śmieszne miało być. Wiecie co? To będzie koniec mapki w trzech częściach.
No to jest koniec mapki. Yy, odcinku dzisiaj nie będę wrzucać, wrzucę go dopiero jutro. Tak?
Właśnie.
Zgadzasz się?
Mhm.
Dobra, mi to okropnie laguje, czuję się jak pijany, chyba mi choroba łapie nawet.
Wiecie, wiecie co? Wiecie co? Muszę wam coś powiedzieć.
Eee, tak, ładny chunk. Mi się, mi się podoba.
Mogę coś powiedzieć? E.
To mów. Mój komputer za chwilę ulegnie y, zniszczeniu. <laughs>
Dobra, to słuchajcie, ja nagram to w trzech odcinkach.
Dobra, ja tu mam tak, no.
Bo to się leciutko zniszczyło.
U mnie widzicie glowstone'a? Ti, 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 ti.
O, nawet jeszcze to się zacina. O, właśnie to, co przed chwilą widzieliście, taką ładowarkę. Tak, ja gram na laptopie. I tak się, tak możecie często widzieć w moich filmikach na tym komputerze jeszcze. O, właśnie tak. Mam zepsutą ładowarkę. Tak, like, like dla mojej ładowarki. Łapka w górę.
Leci!
Jej! Ten mnie tu bombarduje T N T, tak, za chwilę serwer zlaguje.
Masz Krzyśku, Krzysiu, masz wygraną. Nie mów mojego imienia, bo to będzie straszne. Patrz, masz wygraną.
Diaksy. Wydiaksy.
Żygaj z tym. Wiecie co?
Żygam diaksami. Nie, teraz patrz, żygam tęczą, zobacz.
Ja się, ja się...
Ble.
Wiecie co? Ja się tutaj...
<laughs>
Mama, a brzuch przez jakie rzecz?
O, właśnie się Marcin
Brawo, ej, kto to widzi, like, nie? Ej, tego nie było widać, to spoko.
Brzuch przez jakie rzecz i H?
Moja siostra nie wie, moja siostra nie wie, jak się pisze brzuch, więc wybacz jej.
Brzuch! Ja?
<laughs> Wyżyłaj. Ej, like, like, za, like za brzucha, o, tu nie ma lagów. Ja cię żegnam.
Wiecie co, ja będę kończył.
Ja cię żegnam, na.
Wiecie co, ja będę kończył, bo mam taki straszny troszeczkę głupiego program do nagrywania, nie bójcie się. Nagram, ściągnę sobie lepszy.
Ja nagrywam Camtasią, like dla Camtasia. Camtasia bardzo dobry program.
Ja niestety nagrywam y, Bandicamem, mam nadzieję, że ten, tamten kolega czy kogo widzicie.
Jej. No, tak, kto to właśnie widzi, co się dzieje z moją ładowarką, daje łapkę do góry, no to, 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 to normalne, nie? Klik, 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 klik.
Wiecie co, ja będę kończył nagrywać.
Za chwilę mi się przecież komputer. Ej, dobra.
Pamiętajcie, pamiętajcie, że to nagram w trzech częściach, bo moje głupi program mi pozwala. Więc cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.
Nara, ui. Tak.
Zapraszam was do kolejnego parkura, czy to będzie taki bardziej survival, który nagram z moim kolegą i tym, tym kolegą i jeszcze takim jednym.
Like za lagi.
Więc tym stronem, że się z wami, trzymajcie się.
Tak. Czekajcie, czekaj, czekaj, ej. Ej, nie, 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 chodź, chodź do mnie, chodź do mnie, tak ładnie zakończymy.
Okej, to już idę. No już idę.
Wypadł ze świata, ej, no to... Wiesz co?
Czekaj. Co chciałeś?
Hmm. O.
Gdzie ty jesteś?
Tak, ja tutaj mam mikrofon w ręce i mówię do mikrofonu, ponieważ jestem pro. Nie? Jestem pro, tak.
Tepnij mnie, bo się nie mogę ciebie tepnąć.
Widzę. Bo ty mnie do ciebie tepiesz, a nie tak, ale dobra.
Już!
Gdzieś ty mnie przeteleportował, kapucho!
Dobra. Dobra, to pożegnaj się.
Dobra, mam mikrofon w ręce, mówię do mikrofonu, tak, jestem pro. Kto to widzi, łapka w górę. Hehe.
No właśnie, nie zapomnijcie łapki w górę.
Come on. Jej. Dobra, nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrypcję. Dzięki za oglądanie tego materiału. To było na tyle. No i narka, wyłączamy trzy, dwa, jeden, nie? A. Dobra, trzy, dwa, jeden, nara.